O, widzę, ty już przebrana, na, gotowa na imprezę sylwestrową, to lecimy się bawić. Cześć, siemanko, przed wami nowy odcinek. Będzie świątecznie i też noworocznie, ale zanim przejdziemy do nowego odcinka, to chcę was zaprosić do zapoznania się z naszymi nowymi e-bookami odnośnie budowania pewności siebie oraz podrywania kobiet. Znajdziecie je na naszej stronie, tutaj jest link. Z kodem LukasTV macie także jako nasi widzowie dziesięć procent zniżki. A teraz przejdźmy do odcinka. Happy New Year! Zdrowia, szczęścia, jeszcze raz pieniędzy. A panie wiedzą, gdzie ta impreza sylwestrowa to jest? Być. No dzisiaj! Wszystkiego najlepszego w nowym roku, panie! Zdro...
Ale też wzajemnie, wzajemnie, tygrysku wzajemnie.
Ja idę, bo gdzieś tutaj ta impreza miała być, panie.
Nie wiem, nie wiem.
Sylwestrowa, ja się wybieram.
To trochę chyba jeszcze czasu, nie?
No skąd? Dzisiaj jest przecież trzynastego w tym roku miało być.
Tak? Co ty gadasz? Nie, nie wiem, nie wiem, naprawdę.
A, to już, już teraz?
No jak trzynastego w tym roku Sylwester podobno idziemy.
A, no.
Się bawić się, wszystko mam, przebranie mam, tylko nie wiem, gdzie impreza jest ta. Idziemy tak. O, taką fizrykę sobie nawet kupiłem.
Szczęśliwego nowego roku.
Dobry, wszystkiego najlepszego w tym nowym roku dwa tysiące dwudziestym. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, radości, spełniania sukcesów, wzrostów, nie tylko inflacji, ale także e, wzrostów ogólnie, temperatury ciała może też. Po buziaczku na ten nowy rok. No, no proszę pana, to za co pijemy w ten nowy rok?
A to już?
No już, no zaraz będą strzelać, wie pan, no trzeba się spieszyć, bo tu już zaraz... Wy...
To świetna wiadomość, znaczy nie idę jutro do pracy.
No pewnie, że tak, wolne pan ma.
No i to...
Da. Lowki! O, ze serduszko mamy. O, widzę, ty już przebrana, na, gotowa na imprezę sylwestrową, to lecimy się bawić. A ty może zezwalać albo nie, takich chamów nie wrzucamy poza tym. Bo chamstwo w tym kraju takie, że ta młodzież takie pseudomodelki. No chce. Co? No tak, no jak cham jest, to mówię po chamu. Kulturalnie to jest pierd... No to wystarczająco, no to ja też mówię kulturalnie, że cham i tyle. Myślę, że panie może wiedzą, bo że panie też przebrane widzę na imprezę. To mówię, a będziemy tańcować zaraz razem. Po, byśmy pokazali tym młodym, jak to się bawi, bo niektórzy panie to takie nieprzyjemne chamstwo normalnie. Zapytać coś o to, to takie słowa na P, na S i te inne takie.
Wychowane takie to...
Przana, to wszystkiego najlepszego w tym nowym roku. Zdrowia, zdrowia, szczęścia, jeszcze raz pieniędzy i w ogóle niech ta impreza sylwestrowa...
Ale... O kurwa, to dawaj.
No, <laughs> pijem po...
Ja w, napierdalam w co wszystko.
Od szczęśliwego Nowego Jorku w tym roku. Zdrowia, szczęścia, pieniędzy i co? Wypijemy taścik jakiś, panie.
Nie, dziękujemy. My...
A pani wie, że ta impreza sylwestrowa jest dzisiaj?
Kto z nas nie chodził w przebraniu tygrysa, nie?
To co, za ten nowy rok pijemy?
Nie, dziękuję.
Koleżanka widzę w Turcji była.
Nie, czego?
No jak nie, no kupiony nowy szaliczek z Turcji. W Turcji takie sprzedają.
Wiem, że z Turcji.
W A, Bułgaria pewnie jakaś też tam.
O, a
Nie, tam, ten, ten teren. A co, impreza?
No jak sylwestrowa. Dobry panie, zdrowia, szczęścia i pomyślności na ten nowy rok. No co teraz może wzniesiemy se. Po kierdziołku.
Happy New Year!
Happy New Year, goodbye and welcome. Miał? No we, we, nie bądź taki. Miał? <laughs> To jaką minę zrobiła? Kici, kici, tu kocica. Miał? Podrapiesz kotka. O, dziękuję. Miau. Pogłaska pan kotka. O, super, dziękuję.
Pogłaszcz tygrysa, chcę pogłaskać tygrysa.
O.
Znaczy ja, mam, ja pogłaszczę, przecież to jest sztuczny tygrys.
Miau. <laughs> Niegroźny.
Już?
O, ogon zobacz jaki fajny ma. A miska mi wesoło jest. A jak?
Tak, nie zaczynacie.
No, wie pan, z każdym trzeba złożyć życzenia, z każdym. A tutaj ma być sylwestrowa gdzieś.
No dzisiaj już mają scenę rozkładać. No. O, to pani może z nami się y, napije za nowy rok. My już świętujemy, wie pani, bo to już odliczanie jest zaraz.
Pani bierze i zaraz jak...
Dziękuję. Tak.
Pewnie, że to.
O, ja myślałam, że pani osiem... No.
Tak,
To za dobry
Okazję.
zdali.
wynik, żeby egzaminator nie był dziad.
Tak, swój syna.
Zdrowie na tego.
Zdrówko.
O. sto lat, sto lat i tak dalej.
No. Happy New Year!
Tak.
Happy New Year!
Zdrówko, nowego roku i tak dalej.
Niech, niech się darzy.
Nie.
No.
Wszystkiego dobrego.
I wam również życzymy wszystkiego dobrego w tym nowym roku, abyście nas dalej oglądali. Pani pozdrowi chce.
Dziękuję. Pozdrawiam y, swoją rodzinę i najbliższych.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy również i do zobaczenia.
Dziękuję.
Miłego dnia.